No, w planetarium prezentacje filmowe, tak jak w Centrum Nauki Kopernik, jak, przepraszam, w Planetarium Olsztyńskim, czy gdziekolwiek, czyli jest pewien zestaw, repertuar taki, na razie tu u nas on nie będzie jakiś rozbudowany, bo to będzie osiem dziewięć prezentacji takich półgodzinnych, czterdziestominutowych, poświęconych astronomii. Tu będzie, projektory będą cyfrowe, nie takie tradycyjne, optomechaniczne, jakie są w dużych planetariach śląskie czy, czy olsztyńskie. Tych osiem prezentacji, które jest kupione, no one będą takie, jakie są, jakie były najlepsze do, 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 do zdobycia, ale mam nadzieję, że na bazie programów y, y, komputerowych prezentujących niebo typu planetarium, kiedyś sam taki program wygenerowałem lat temu dwadzieścia, który do tej pory służy, że na bazie takiego jednego z tych programów Stellarium można będzie samodzielnie tworzyć takie bardzo klasyczne, czyli takie, jakie, na których nam tu najbardziej zależało, prezentacje, czyli właśnie uczące nieba, a nie tylko właśnie takie dookolne.
Kolejny etap, który zapewniam Państwa, nie będzie ostatnim. Etap, który był nam niezbędny, bo planetarium, obserwatorium jest to miejsce, które uzupełnia Wydział Fizyki, ale uzupełnia również cały uniwersytet, bo zakładamy, że korzystać z niego będą nie tylko studenci i pracownicy Wydziału Fizyki, ale również całego uniwersytetu. I powiem więcej, również mieszkańcy Białegostoku, regionu, a może i całej Polski, bo to będzie wyjątkowe miejsce. Będzie można patrzeć w gwiazdy z pełnym przekonaniem, że się je doskonale widzi. To nie będzie zabrudzenie teleskopu, tylko prawdziwe gwiazdy, bo obserwatorium na tym poziomie, na którym będziemy mogli je teraz oddać, naprawdę gwarantuje nam najwyższą jakość obserwacji.
To jest inwestycja wyjątkowa, bardzo ważna nie tylko dla uniwersytetu, ale dla mieszkańców województwa podlaskiego, zarówno tej części młodszej, jak i starszej. Dlatego pojawił się problem z wyposażeniem. Tak jak pan profesor powiedział, chodziło o to, żeby to było wyposażenie najwyższe, z najwyższej półki, takie, które pozwalałoby na to, że faktycznie te badania, ale też i pewne kwestie związane z astronomią były naprawdę, mogły być realizowane na najwyższym poziomie. I to trzeba, do tego trzeba dążyć, do tego, żeby faktycznie województwo podlaskie i wszystko, co się u nas znajduje, było najlepsze.